Nauka na kierunku terapeuta zajęciowy trwa 4 semestry. Jest bezpłatna. Aby podjąć u nas naukę, należy złożyć świadectwo ukończenia szkoły średniej. Nie jest wymagane świadectwo maturalne. Zajęcia na tym kierunku odbywają się w 3 wybrane dni w tygodniu po godzinie 15:30, co daje możliwość połączenia pracy zarobkowej z dokształcaniem i uzupełnianiem kwalifikacji. To zawód medyczny, którego zadaniem jest wspieranie pacjentów w osiąganiu jak największej samodzielności i poprawy jakości życia. Dzieje się to przez aktywność i naukę nowych umiejętności. Perspektywy zatrudnienia terapeuty zajęciowego są korzystne, zwłaszcza w kontekście rosnącego zapotrzebowania na usługi rehabilitacyjne i wsparcie społeczne.
Nauka na kierunku terapia zajęciowa to nie tylko teoria, to także praktyka. Zajęcia teoretyczne odbywają się w salach przystosowanych do nauki, ale największy nacisk kładziemy na praktyczne umiejętności. Mamy unikalną pracownię sensoryczną, która pozwala na zdobycie doświadczenia w pracy z dziećmi i trudnymi przypadkami terapii. Ponadto uczniowie pracują w pracowni kulinarnej, która jest przystosowana także do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Dzięki temu uczymy się nie tylko technik terapeutycznych, ale także empatii, co jest kluczowe w tym zawodzie. Program obejmuje również różne metody terapii, takie jak arteterapia czy muzykoterapia, które pozwalają na rozwój kreatywnych umiejętności uczniów.
Znajdujemy się w Zagrodzie Studzienno. Tu nasi słuchacze kierunku terapeuta zajęciowy odbywają swoje zajęcia praktyczne z zooterapii. Zooterapia jest to terapia przy udziale wcześniej przygotowanych przez szkolonych zwierząt. Ma ona na celu usprawnianie naszych pacjentów w sferze psychicznej, fizycznej, jak i społecznej.
Ja wybrałam ten kierunek, ponieważ bardzo interesuje mnie praca z drugim człowiekiem, chcę się doskonalić i myślę, że ten kierunek to spełnia. Poleciłabym szkołę osobom, które rozważają pracę z drugim człowiekiem, które bardzo lubią rzeczy terapeutyczne, na przykład malowanie, rysowanie, muzykę, ale również spotkania z innymi ludźmi oraz ze zwierzętami.
Takim zaleceniem tutaj tego kierunku jest to, byśmy umieli otwierać się na drugiego człowieka. Uczy nas to empatii, zrozumienia, ale także różnych takich technik, które możemy przekazać innym osobom, które tego potrzebują. Wybór w ogóle szkoły medycznej w Kłodzku to jest bardzo dobra decyzja. Jakikolwiek kierunek daje możliwości każdemu ze słuchaczy.
Po ukończeniu dwuletniej szkoły terapii zajęciowej i zdaniu egzaminu nasi słuchacze mają duże możliwości. Mogą pracować zarówno w ośrodkach psychiatrii dziennych, mogą pracować w WTZ-ach, mogą pracować w środowiskowych domach samopomocy, w hospicjach, na świetlicach terapeutycznych, w domu pomocy społecznej. Mogą również prowadzić warsztaty terapeutyczne.
Terapeuta zajęciowy to zawód medyczny z przyszłością, który daje szansę na realną pomoc osobom w potrzebie. Dołącz do medyka. Zapraszam.